Witamy Państwa w firmie Energy Gaz Polska. Przedstawię Państwu dzisiaj montaż instalacji gazowej do autka, jakim jest Mitsubishi Outlander. Pod maską tego autka zamontowaliśmy instalację B R C sequent trzydzieści dwa z podłączeniem pod O B D. Oto poszczególne elementy instalacji. Tutaj mamy zamontowany reduktor wraz z filtrem fazy ciekłej. Tutaj obok mamy filtr fazy lotnej, czujnik ciśnienia, wtryskiwacze gazowe koloru pomarańczowego, czyli bardzo wydajne wtryskiwacze. A tutaj po prawej stronie mamy schowany, schowany, w sumie to jest na wierzchu, żeby był dobry, dobry do niego dostęp, e, komputer gazowy wraz z jego podłączeniami. Z przodu to na tyle. Przejdźmy teraz na tył auta. E, w miejscu koła zapasowego podwieszanego zamontowaliśmy zbiornik o pojemności pięćdziesięciu pięciu litrów. Zbiornik jest w tym miejscu. A pod klapką wlewu paliwa zamontowaliśmy pełnowymiarowy wlew do tankowania gazu. Teraz zaprosimy Państwa na jazdę testową. No i jesteśmy po krótkiej przerwie. Teraz jesteśmy na jeździe kalibracyjnej, e, tym oto autkiem. E, Mitsubishi spala nam, e, około jedenastu litrów benzyny, gazu nam spali około dwunastu. Zbiornik, tak jak wspomniałem wcześniej, to jest pięćdziesiąt pięć litrów, e, tankowania będzie około czterdziestu pięciu, a cena takiej instalacji to jest trzy tysiące sto złotych. Koszt przejechania tysiąca kilometrów, e, tym autkiem na benzynie jest to cztery, około czterystu pięćdziesięć złotych, a na gazie już będzie tylko około dwieście. E, oszczędność na każdym, e, przejechanym tysiącu kilometrów jest to w granicach dwustu pięćdziesięciu złotych, a zwrot instalacji nastąpi w przejechaniu około dwunastu tysięcy kilometrów. E, zasięg, jaki pokonamy na tym zbiorniku o pojemności pięćdziesięciu pięciu litrów tego tankowania będzie około czterdziestu czterech. Jest to zasięg w granicach około trzystu sześćdziesięciu kilometrów. Na dzisiaj to już wszystko. E, kończymy ten film. E, jedziemy oddać autko klientowi, który będzie zadowolony, że został, e, została mu zamontowana instalacja gazowa, że będzie w końcu jeździł oszczędnie. E, I ogólnie zapraszamy Państwa do Energy Gaz Polska na montaż i serwis instalacji gazowych oraz do obserwowania naszych kanałów, e, na YouTube, tak samo i na Facebooku, dawania lajków, subskrypcji. I to wszystko. Do zobaczenia w Energy Gaz Polska.